Tak, dzisiaj mam nowe petki. No i tak, znaczy jednego nowego petka. No bo jeden to zakątek zwierzątek, a tym petkiem jest... Tam. To jest pet shop z tej generacji. Bardzo fajny jest ten wilczek i ten konik, no ale niestety. No tak, a tym pet shopem jest, uwaga, uwaga, kangur, taki fioletowy kangur, to będzie dziewczyna. I nie wiem jeszcze jak ją nazwę, to będzie dziewczyna właśnie, taki fioletowy kangur. Dobra. Nie udało mi się. Dobra. Wyciągam katalog. A teraz petek. Chyba będzie miał problemy ze staniem. Nie, bardzo dobrze stoi. Ale słodka. To mój drugi kangur i trzeci pet shop z tej generacji. Katalog już taki mam. No to tu są śmieci. Jaki słodki. Fajny. <gasps> Gdzie on ma numer? Nie, ale to nic. Bardzo fajnie stoi. Jest taki inny, taki słodki. Czekajcie, tu go postawię. Niech sobie tu na razie stoi. A teraz zakątek zwierzątek. To jest numer pierwszy, seria 13. I to jest prezent, dwa zwierzaki do sklejenia. Takie zwierzaczki. I tak, otwieramy. To jest mój pierwszy zakątek zwierzątek. O, fajnie, stwórz mięciutkie zwierzątka. Najpierw to bierzemy i otwieramy. O, ja nie wzięłam nic do otwierania. Sorry. Tak. Ojej. Muszę to odkleić. No. <laughs> Jakie? To chyba będzie potrzebne.
Ale fajne. Super. I tu będzie można stworzyć kota. To jest kształt kota chyba. I konika morskiego to chyba jego kształt. Albo na odwrót, nie wiem. No to tak. Tu już nic nie mam. Nie ma, a teraz gazeta. No to taka. Tu sosetki. No to cześć.